Cześć, witajcie. <clears throat> Dzisiaj kontynuuję temacik potęgi, a dokładnie opowiadam o potędze o wykładniku całkowitym. Na poprzednim filmiku opowiadałem o potędze o wykładniku naturalnym. Mamy taką definicję, że a do potęgi minus n to jest 1 przez a do n, gdzie n to jest liczba naturalna. Czyli jak mam minus przy potędze, to z tej potęgi robię ułamek. Ale ten ułamek zawsze mogę też zamienić na potęgę. Bo na przykład napiszemy 2 do minus trzeciej. Zgodnie z tą definicją dajemy kreseczkę i w liczniku jest 1 przez i wpisuję 2 do trzeciej, już bez tego minusa. 2 do trzeciej. Ale to przecież jest to samo, co 1 druga do trzeciej. Bo 1 do trzeciej to jest 1 i 2 do trzeciej mamy 2 do trzeciej, czyli ogólnie to jest 1 ósma. Więc tutaj mam ułamek, a tutaj mam potęgę. Mogę też zrobić to w inny sposób. To potraktować minus trójkę jako iloczyn, to jest minus 1 razy 3. Jak mam mnożenie tutaj, to zamienię to na potęgę potęgi, czyli mam do trzeciej, a tu jest 2 do minus pierwszej. Teraz 2 do minus pierwszej, zgodnie z tą definicją, to jest 1 przez 2 do pierwszej i to do trzeciej. I znowu mam 1 drugą do trzeciej. Więc mogę sobie zrobić z tej potęgi ułamek, ale mogę też zrobić z tej potęgi potęgę. Zależy, co mi jest potrzebne w działaniu. Czyli jeszcze na przykład 2 piąte do minus trzeciej. Mogę zgodnie z tą definicją wpisać, że to jest 1 przez i 2 piąte do trzeciej. To jest 1 przez 2 do trzeciej przez 5 do trzeciej. To jest potęga ilorazu. Teraz mam 1 przez ułamek, to jest jego odwrotność, czyli będzie 5 do trzeciej przez 2 do trzeciej. No i tu znowu mogę zamienić na potęgę, bo to na razie jest ułamek. Dzielę potęgi o tych samych wykładnikach. Wykładnik przepiszę i zostanie 5 drugich. To jest bardzo takie no, nieeleganckie. O wiele prościej można zrobić w ten sposób, że po prostu najpierw 2 piąte podnoszę do potęgi minus 1, a podnoszenie do minus 1 to jest po prostu odwrócenie ułamka. Czyli 2 piąte do minus to będzie 5 drugich i to od razu do trzeciej. I mam ten sam efekt. Ale tutaj troszkę się pobawiłem w różne przekształcenia. Czyli jeśli mam ułamek a przez b do minus pierwszej, to jest po prostu b przez a. Podnoszenie do minus pierwszej to jest po prostu odwrócenie liczby albo odwrócenie ułamka, tak jak tutaj zapisałem. No i działania na potęgach o wykładniku całkowitym są takie same jak przy potęgach o wykładniku naturalnym, czyli na przykład mnożę 2 do minus drugiej razy 2 do minus piątej, czyli mnożenie potęg o tych samych podstawach, to przepisujemy podstawę i dodajemy minus 2, dodać minus 5, czyli 2 do minus siódmej. Czy to są potęgi o wykładniku całkowitym, czy naturalnym, takie same są własności działań. Jak chcę zostawić potęgę, no to zostawiam potęgę 2 do minus 7. Jak wolę ułamek, no to zgodnie z tą definicją piszę 1 przez i 2 do siódmej. Jak chcę znowu wrócić do ułamka, znaczy do potęgi, to mogę zapisać jeszcze inaczej. 1 druga do siódmej. Zależy, co mi jest potrzebne w danym zagadnieniu. Dobrze, no to jakieś jeszcze działanko. <clears throat> 4, tutaj nawiasik do minus pierwszej plus 4 do minus pierwszej i to do minus pierwszej plus 4 do minus pierwszej i to jeszcze do minus pierwszej. Mamy wykonać takie działanie. Częsty błąd dzieci robią w ten sposób, że podnoszą do minus pierwszej to wyrażenie, do minus, minus razy minus to jest plus i piszą 4 do minus pierwszej plus 4 do minus pierwszej, to też podnoszą do minus pierwszej, to jest 4 i już jest całkiem źle. Tak robić nie wolno. Najpierw mamy wykonywać działania przecież w nawiasach. Czy najpierw muszę wykonać działanie w tym nawiasie i w tym nawiasie mamy 4 do minus pierwszej, to jest 1 przez 4 do pierwszej, czyli 1 czwarta. 4 do minus pierwszej, czyli też 1 czwarta. I to do minus pierwszej. Na razie to przepiszemy.
Teraz w tym nawiasie dodaję 1 czwarta plus 1 czwarta to jest 2 czwarte, czyli 1 druga. I do potęgi minus pierwszej. 4 do minus pierwszej to jest 1 przez 4, czyli 1 czwarta. I jeszcze do minus pierwszej. 1 druga do minus pierwszej. Odwracamy ułamek, to jest 2 pierwsze, czyli 2 plus 1 czwarta. I to do minus pierwszej. 2 plus 1 czwarta to jest 8 czwartych plus 1 czwarta, czyli 9 czwartych. I to do minus pierwszej. No i ostatecznie odwracamy 9 czwartych i będzie 4 dziewiąte. I taki już jest wynik. Ok, dzisiaj tyle, króciutko było. Na kolejnym filmiku poopowiadam o potędze, o wykładniku wymiernym. Dzięki za uwagę, do zobaczenia, hej.